Ja pomogę.
Proszę bardzo.
No albo dobra.
Znowu będę potrzebował waszej pomocy. Kto chce wziąć udział w eksperymencie? Z tamtego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery. O, proszę bardzo, chodźcie. To, moi kochani, będą wskaźniki emocji. Chodźcie, chodźcie. I one działają tak. Chodźcie, chodźcie. Chodź ty jedna, tak. Ty będziesz wskaźnikiem emocji, proszę bardzo. One działają tak, spróbuj. Mhm. Zaraz wam też coś przydzielę, chodź. Ty będziesz wskaźnikiem emocji z tej strony, proszę bardzo. Działa tak, tak? No bardzo dobrze. Dobrze ci idzie. To będą wskaźniki myśli, tak? Myśli, jak wiadomo, bujają w obłokach. Chodźcie dwie, tu, z tyłu, tu, chodź, chodź, chodź. I myśli działają tak, o. Tak? Uwaga, proszę, weź sobie ten. Świetnie.
Leciutko. Na razie.
I jeszcze będziemy potrzebować jednej osoby. Jeszcze jedna osoba. Chodź, chodź szybciutko. Chodź, chodź, chodź. Tak? Bo to będą wskaźniki pamięci. Co się kręci w mojej pamięci. One działają tak. No, masz, spróbuj. Świetnie, stań sobie. Ty obok niej, chodź. Fajnie, nie? Chodź. Praca detektywa może być bardzo ciekawa. I tej. O.
Aha, to trzeba to
I teraz szybciutko zrobimy próbę. Proszę bardzo, emocje pulsują, myśli bujają w obłokach.
A czy ja...
Chwileczkę, chwileczkę. Myśli bujają w obłokach i wszystko gra. Dobrze. Tu się za mało kręci. O, dobrze. Teraz podłączamy. To wariograf stop. Podłączamy emocje do serca. Tutaj do mózgu. O, proszę bardzo. I z tej strony to samo. Do mózgu i do serca.
O! A!
Proszę bardzo. Teraz wariograf start. Proszę bardzo, wszystko działa jak należy. Możemy zadawać pytania. Proszę podać nazwisko osoby, która na pewno nie ukradła bomby.
Kołomyjska.
Aha. Kto zatem mógł ukraść bombę?
Złodziej! <laughs> O, przepraszam.
Dobrze, może inaczej. Czy ludzie są uczciwi?
Nie!
O, proszę bardzo, nie. Tak. Mhm. Co zatem należałoby zrobić ze złodziejem? Ciu, ciu. Słucham.
Ukarać 100 lat więzienia.
100 lat więzienia. Słucham.
No, ja uważam, że tą sprawą powinien zająć się kto inny, bo teraz mamy takie czasy właśnie, że wszyscy kradną i oszukują, podsłuchują i to tak.
Aha. Wyjaśnienie prawdy jest nieuniknione. Widzę, że dręczy to pana.
To ja pójdę się napić kompotu.
Dobrze, wariograf stop. Koniec testu.
I jak wypadłam?
Znakomicie, hrabina, mówi pani szczerą prawdę.
Ach, to bardzo dziękuję.
Dziękuję wam za udział w rekonstrukcji. Dziękuję bardzo. Dziękuję, już. Mam dwie rączki tylko.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję. Możecie brawa dla naszego wariografu. Brawa.
Proszę bardzo.